Mam do pana, bo oczywiście ma pan wciąż dobre kontakty w Platformie. Jaka jest pańska ocena ministrów w rządzie Tuska? Ilu z nich pozostanie, ilu nie? Jaka to może być przebudowa rządu? Jeżeli premier Tusk zachowa stanowisko oczywiście.
To trochę zależeć będzie nie tylko od tego, bo Tusk myślę, że zachowa, tylko z jaką siłą, z jakim mandatem. Jeśli wynik będzie 36 powiedzmy lub lepszy, ale nie gorszy niż tam 35-36%, to ci Schetynę i Grabarczyka. Tak bym pod hasłem, że dość spółdzielni, Platforma musi uzyskać obywatelski charakter.
Ale w ogóle z Platformy, czy?
Po prostu tam się oczywiście te spółdzielnie od nowa przegrupują z innymi liderami, ale to zrobi, ponieważ obydwaj trochę dzisiaj już za bardzo urośli.
Pytanie może być szokujące. Otóż pan w ogóle nie zaproponował żadnego rządu dla Polski. Pan zaproponował rząd dla Platformy Obywatelskiej, żeby rządzić Platformą Obywatelską, a nie polskim państwem. Skasował pan Schetynę, musiał pan dowartościować Gowina. To jest jedyna logika tych postępowań. I my